Rozpoczynamy kolejny program z cyklu Bezpieczne Wakacje z Radiem RSC. Przypomnę tylko, że program ten powstaje przy współpracy z Komendą Miejską Policji w Skierniewicach, a także Państwową Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Skierniewicach. I właśnie dzisiaj ta druga będzie grać główne skrzypce. Dlaczego? Ponieważ będziemy dzisiaj mówić na temat czerniaka, nowotworu, który dotyka coraz więcej społeczeństwa polskiego. Z Państwowym Powiatowym Inspektorem Sanitarnym Justyną Łukasik rozmawiała Magdalena Gorożankin.
Wszyscy jesteśmy złaknieni tego słońca, które daje ciepło, daje nam siłę, witalność, powoduje, że bardziej nam się chce żyć, ale musimy na słońce również bardzo uważać. Chociażby właśnie w kontekście zmian skórnych, które mogą potencjalnie być dla nas bardzo groźne i bardzo niebezpieczne. Bardzo by się przydał krem z filtrem, dlatego że, tak jak powiedziałam, zapominamy o takim podstawowym zabiegu kosmetycznym, jakim jest wysmarowanie naszych odkrytych części ciała, czyli dłoni, rąk, twarzy przede wszystkim, również części odkrytych nóg. I może od razu chciałabym zaznaczyć, że w momencie, kiedy odsłaniamy to swoje ciało na działanie promieni słonecznych, warto przyglądać się naszej skórze w ogóle. Czy to będzie okres zimowy, jesienny, wiosenny czy letni, warto, żeby jednak tą skórę swoją oglądać, patrzeć, czy znamiona, które wcześniej już na naszej skórze były, czy nie zmieniają kolorystyki, czy nie zmieniają swojej wielkości, struktury, czy nie są zgrubione, ponieważ bardzo często są to pierwsze oznaki zmian nowotworowych. Bardzo niebezpiecznym nowotworem jest nowotwór złośliwy, czerniak, który wykryty o właściwym czasie, o właściwej porze, bardzo łatwo można go usunąć, można zniwelować skutki jego działania i naprawdę można uchronić się nawet przed najgorszym powikłaniem, jak można powiedzieć powikłaniem, ale przed zgonem. Chcę powiedzieć, że czerniak powoduje aż 80% zgonów u ludzi, którzy na czerniaka zachorują.
Dlatego tym bardziej warto się przed nim ochronić, warto się zabezpieczyć i ta profilaktyka jest niesamowicie ważna, bo nam się czasem chyba mylą pojęcia, że my czegoś potrzebujemy. My słyszymy, że słońce to witamina D. Potrzebujemy witaminy D. Zimą zachęcają nas do tego, żeby przyjmować ją w formie, tak właśnie, suplementów diety, w formie kapsułek chociażby, czy oleju.
Suplementować.
A tutaj my się wystawiamy na słońce, bo czerpiemy witaminę D. No chyba nie do końca tak jest, że ona nam tutaj wnika w każdą strukturę, jak posiedzimy 2 godziny na słońcu.
No właśnie, witamina D. Warto wystawiać się na słońce w godzinach 10-15. Taka ekspozycja nie musi trwać aż tak bardzo długo, ponieważ wystarczy to nawet 20-30 minut dziennie. Wtedy nasz organizm jest w stanie wchłonąć odpowiednie dawki promieniowania, tak aby nasz organizm mógł sobie tą witaminę D syntetyzować. Aby właściwie syntetyzować witaminę D, musimy na chwilę wystawić dłonie, ręce czy nogi, twarz bez korzystania z filtrów, ale tylko po to, żeby za chwilę jednak ten filtr na siebie nałożyć i zabezpieczyć odpowiednio skórę. I jeszcze chciałabym wrócić na chwilę do czerniaka. Jest Bardzo proste A, B, C, D, E czerniaka. To są 5 pierwszych liter naszego alfabetu. A, czyli asymetria. Zwróć uwagę na zmianę skórną, która się wylewa na jedną stronę. B, brzegi poszarpane, nierównomierne, posiadające jakieś zgrubienia. C, czarny lub czerwony kolor znamiona lub jakiś inny. D, duży rozmiar, wielkość zmiany powyżej 6 mm oraz E, ewolucja, czyli postępujące zmiany zachodzące w znamieniu. Jeśli cokolwiek z naszego pięcioliterowego alfabetu zobaczymy na naszej skórze, warto udać się do dermatologa, onkologa lub nawet do lekarza pierwszego kontaktu, który nas odpowiednio skieruje do właściwego lekarza.
Pozostając przy tematyce letniego wypoczynku, przekazujemy informacje, które otrzymaliśmy z Łódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Chodzi przede wszystkim o to, w jaki sposób przygotować się do wojaży, najczęściej zagranicznych. Mówi Magdalena Góralczyk z Łódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia.
Jeżeli są to kraje Unii Europejskiej, oczywiście absolutnie musimy pamiętać o tym, żeby wziąć Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego, jednak te osoby, które zaplanowały wyjazd do krajów tropikalnych, do krajów egzotycznych, powinny się trochę lepiej i trochę z większym wyprzedzeniem przygotować do takiej wakacyjnej podróży. Przede wszystkim powinniśmy przed wyjazdem zapoznać się z sytuacją epidemiologiczną kraju, do którego jedziemy i powinniśmy sprawdzić warunki klimatyczne, sanitarne czy też zalecenia dla podróżnych właśnie w danym kraju. Dzięki temu odpowiednio, optymalnie przygotowujemy się do naszego urlopu. Wyjazdy w tropiki czy do krajów subtropikalnych wiążą się ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia pewnych chorób. Najczęstszymi chorobami to malaria, żółta gorączka, inaczej zwana żółtą febrą, gorączka krwotoczna czy dur brzuszny. Przed tymi chorobami możemy chronić się w różnoraki sposób. Na przykład zapobieganie malarii składa się z dwóch elementów. Zarówno metod utrudniających zarażenie, zmniejszających liczbę ukłuć przez komary, czy też profilaktyki swoistej, która polega na przyjmowaniu tabletek przeciwmalarycznych. I tutaj sądzę, że te elementy odnoszą się do wszystkich chorób. Powinniśmy zabezpieczyć się w odpowiednie leki, zakładać odpowiednią odzież, stosować środki na owady, czy zabezpieczać okna moskiterami. O czym powinniśmy pamiętać przed wyjazdami? Przed wyjazdem powinniśmy zaszczepić się przeciw wirusowemu zapaleniu wątroby, czyli WZW typu A i B, cholerze, durowi brzusznemu. Wybór tego szczepienia, bo oczywiście jest to ono uzależnione od rejonu świata, do którego się wybieramy, powinniśmy skonsultować z lekarzem pierwszego kontaktu. Będąc w miejscu już swojego pobytu, powinniśmy często myć ręce, zwłaszcza przed posiłkiem, wybierać pożywienie pochodzące z pewnych źródeł i pić wyłącznie wodę butelkowaną.
Jak najlepiej uniknąć choroby w czasie podróży lub po powrocie do domu? Przede wszystkim wykonując wszystkie zalecane szczepienia. Uodpornienie najlepiej rozpocząć, tak jak mówiłam wcześniej, około 6-8 tygodni przed planowanym wyjazdem. Niektóre szczepienia wymagają nawet podania kilku dawek w określonym schemacie szczepienia, dlatego tak ważne jest do tego, żeby zapoznać się wcześniej, jak długo, o ile wcześniej musimy się do tego właśnie szczepienia przygotować, do tego wyjazdu, żeby był on bezpieczny. Zakres szczepień najlepiej uzgodnić ze specjalistą, który zajmuje się właśnie medycyną podróży. Powinniśmy również pomyśleć o tym, że wyjazd w dalekie, odległe kraje wiąże się z podróżą w samolocie i tutaj powinniśmy również o kilku zasadach pamiętać, przede wszystkim dla naszej wygody i komfortu. Podczas lotów powinniśmy nosić luźną, wygodną odzież. Gdy lot trwa powyżej 4 godzin, jeśli to możliwe, powinniśmy się poruszać po pokładzie, na przykład idąc do toalety, a siedząc w fotelu możemy ćwiczyć mięśnie, na przykład łydek, aby zapobiegać zastojom w żyłach. A bagaż podręczny umieścić tak, żeby nie ograniczać ruchu nóg i stóp. Wbrew pozorom łatwe i proste do zapamiętania zasady, ale powinniśmy o nich przede wszystkim pamiętać w trakcie naszej podróży. Przede wszystkim zaszczepić się, czyli bierzemy pod uwagę szczepienia obowiązkowe i zalecane, bierzemy ze sobą książeczkę szczepień, powinniśmy spakować apteczkę podręczną czy odpowiednie ubrania, powinniśmy chronić się przed ugryzieniami owadów, absolutnie jeść i pić ze sprawdzonych źródeł, myć ręce pod bieżącą wodą przed każdym posiłkiem i po kontakcie z otoczeniem.
To wszystko w dzisiejszym programie Bezpieczne Wakacje z Radiem RSC. Za tydzień będziemy mówić o bezpieczeństwie nad wodą z punktu widzenia ratowników Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Skierniewicach. Za uwagę dziękuję, Maciek Bomba.